47 razy próbowałeś zacząć od nowa. Planowałeś swój dzień dla maksymalnej produktywności. Tak jak mówią to wszyscy guru. Wprowadzałeś dietę, ćwiczenia, wysypiałeś się i najdłużej wytrzymałeś 3 tygodnie, bo jeden intensywniejszy tydzień wybił cię z rytmu. Może po prostu nie jestem stworzony do takiego życia. Nie mam na to czasu z moimi obowiązkami. A co jeśli powiem ci, że problem leży gdzieś indziej? Wypracowanie nawyku trwa 60 dni. Nie 21. Nie chcę ci znowu mówić, że musisz mieć więcej motywacji. Chcę ci pokazać, dlaczego poprzednie próby się nie udały. Stworzyłem program oparty na neurologii, na tym, jak naprawdę działa mózg. 90 dni później popatrzysz w lustro i zobaczysz osobę, którą zawsze chciałeś być. I pomyślisz sobie, że te 47 porażek to była tylko droga do udanej transformacji.